I dzień dobry, tutaj Troluciak. I dzisiaj powiem, dlaczego 2020 rok jest moim ulubionym rokiem. I to w ogóle nim jest. Odpowiedź: tak, to mój ulubiony rok w moim całym życiu. Piękny rok. I już powiem dlaczego. Ja jako introwertyk nie musiałem spotykać ludzi po pierwsze. To już zaleta. Uczyć się nie musiałem z ludźmi jeszcze, tak wiecie, w pomieszczeniu 20 osób inne obok mnie. Nie musiałem tego robić, mogłem sam się uczyć. Samotności to coś pięknego. Nie musiałem wychodzić z domu, spotykać Polaków. Boże święty, mogłem siedzieć w piwnicy całe dnie i grać w gry. Bo jestem mądry, więc nie muszę tyle się uczyć co inni, wiadomo. 300 IQ ma się. I jeszcze co najważniejsze. Nie musiałem spotykać patologii w tramwaju i wstawać wcześniej. Więc moim zdaniem to był najlepszy rok w moim całym życiu i chciałbym, żeby dalej zdalny było. Choć hejka. To był tyle. Piękny materiał, starałem się. Pozdrawiam moich fanów.